Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej pana posła Zbigniewa Dolaty. Jest z nami również pan radny województwa wielkopolskiego, Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pan Łukasz Grabowski.
Nie tylko radny, ale i dyrektor Wielkopolskiego Oddziału Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. A jako że temat dotyczy kwestii emerytalnych, to myślę, że obecność tutaj pana dyrektora jest jak najbardziej na miejscu. Witam Państwa serdecznie w nowym roku. Życzę zdrowia przede wszystkim i tego, żeby ten nowy rok był lepszy niż poprzedni, a przede wszystkim, żeby był rokiem, kiedy zapanuje pokój, bo to myślę, że wszystkim nam jest bardzo potrzebne i tego wszyscy oczekujemy, więc szczęśliwego nowego roku Państwu dziennikarzom i za Państwa pośrednictwem wszystkim mieszkańcom powiatu gnieźnieńskiego. Szanowni Państwo, temat konferencji dotyczy rocznicy dziesiątej. 10 lat minęło od wejścia w życie pseudoreformy wprowadzonej przez rząd Platformy i PSL-u, pseudoreformy emerytalnej polegającej na wydłużeniu wieku przejścia na emeryturę dla kobiet z 60 do 67 lat, dla mężczyzn z 65 do 67 lat. To, co się stało w 2013 roku, miałoby w skali naszego powiatu konsekwencje dla 8380 dokładnie jeden kobiet i 2600 mężczyzn. Czyli krótko mówiąc, te osoby byłyby zmuszone pracować dłużej niż to wynikało z przepisów, które obowiązywały do 2012 roku. W skali Wielkopolski to jest odpowiednio dla kobiet 195 tysięcy, dla mężczyzn 60 tysięcy, ponad 60 tysięcy. I teraz warto przypomnieć deklarację polityków Platformy i PSL-u z kampanii wyborczej, najpierw kampanii wyborczej w 2010 roku, tych przyspieszonych wyborów prezydenta Rzeczypospolitej i potem kampanii wyborczej w 2011 roku do Sejmu i Senatu. Wtedy czołowi politycy tych formacji zapewniali, że nie ma żadnego powodu do przedłużania wieku emerytalnego, że to jest zupełnie, zupełnie niepotrzebne i takich planów nie ma. No i okazało się, że kiedy tylko w 2011 roku odnowili swój mandat, czyli uzyskali większość w Sejmie i w Senacie, w 2012 roku właśnie przeprowadzili Donald Tusk i Władysław Kosiniak-Kamysz, który był wtedy ministrem polityki społecznej, przeprowadzili tą zmianę, tą pseudoreformę. Jak to argumentowali? Że ratują system emerytalny, że jeśli nie wydłużą wieku przejścia na emeryturę, to ZUS i KRUS upadnie, że będą głodowe wypłaty rent i emerytur, nie ma innego wyjścia, muszą to zrobić. No i ta ustawa weszła w życie, tak jak powiedziałem, na początku 2013 roku, czyli 10 lat temu. Złamali wszystkie swoje obietnice. Oszukali społeczeństwo. Co innego mówili w kampanii wyborczej, co innego zrobili, jak mieli wpływ na rządy w Polsce. My od samego początku, my jako Prawo i Sprawiedliwość od samego początku krytykowaliśmy to rozwiązanie. Uważaliśmy, że nie można szukać oszczędności w kieszeniach najbiedniejszych, bo wtedy świadczenia emerytalne były na bardzo niskim poziomie i że wcale nie trzeba wydłużać wieku przejścia na emeryturę, trzeba po prostu na przykład uszczelnić system podatkowy. Przypomnę, że wtedy 25% należnego VAT-u lądowało gdzieś tam w kieszeniach przestępców, krótko mówiąc, czyli była luka VAT-owska, ściągalność innych podatków też nie była wysoka, no ale szczególnie, szczególnie to było dotkliwe, jeśli chodzi o VAT. Korporacje międzynarodowe po prostu wyprowadzały środki, również tutaj nieuczciwi, można powiedzieć, przestępcy również robili to w Polsce. Więc Platforma szukała pieniędzy w kieszeniach najbiedniejszych. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość przejęło władzę, zaczęliśmy przygotowania do cofnięcia tych fatalnych zmian i 1 października 2017 roku przywróciliśmy stare zasady przechodzenia na emeryturę, czyli kobiety w wieku lat 60, mężczyźni w wieku lat 65. I co się okazało? Że, a to obowiązuje już ta zmiana wprowadzona przez Prawo i Sprawiedliwość, ta prawdziwa reforma wprowadzona przez Prawo i Sprawiedliwość, że w ciągu tych 5 lat obowiązywania tej zmiany, czyli skrócenia wieku emerytalnego, nie nastąpiła żadna katastrofa.
Ani KRUS-u, prawda, panie dyrektorze, ani ZUS-u, wręcz przeciwnie. My pokazaliśmy, że nie tylko nie oszczędzamy na emerytach i rencistach, ale robimy wszystko, żeby w sposób zdecydowany poprawić ich sytuację finansową. I tak wprowadziliśmy 13. emeryturę, 14. emeryturę, która od roku bieżącego, 23, będzie już stałym świadczeniem. W roku 2022 na wypłatę 13 i 14 emerytury rząd przeznaczył 24,5 miliarda złotych, a od 2019, czyli od roku wprowadzenia 13 emerytury, to jest kwota 70 miliardów złotych. Bardzo szybko też wzrastały świadczenia emerytalne. Największy skok będzie w roku bieżącym. Ta waloryzacja z roku 2023 będzie kosztowała budżet państwa blisko 42 miliardy złotych i to jest najwyższa waloryzacja w historii Polski. Po waloryzacji minimalne świadczenie emerytalne to będzie 1588 złotych brutto, netto 1450 złotych. Dla porównania podam, że w roku 2015, czyli ostatnim roku rządów Platformy, minimalna emerytura to było 880 zł brutto i 757 zł netto, czyli wzrost tego świadczenia, biorąc pod uwagę rok 2015 do roku 2023, jeśli chodzi o emeryturę brutto, to jest ponad 80%, emeryturę netto to jest 91%, bo jest jeszcze jeden element, mianowicie większość emerytów nie płaci podatku PIT, ponieważ kwota wolna od podatku została przez Prawo i Sprawiedliwość podniesiona z 3000 do 30 tysięcy złotych, czyli ci emeryci i renciści, którzy otrzymują świadczenie do 2,5 tysiąca złotych, a takich jest zdecydowana większość, nie płacą podatku. Nie płacą podatku od dochodów osobistych. Jeśli uwzględnimy 13. i 14. emeryturę, to ten wzrost świadczeń emerytalnych, a musimy je uwzględnić, no bo te środki przecież lądują w kieszeniach emerytów, to ten wzrost świadczeń emerytalnych jest jeszcze większy, bo Tak jak powiedziałem, 2015 rok to jest 880 zł brutto, a z uwzględnieniem trzynastki i czternastki jest to 1800, czy to będzie 1811 zł w roku bieżącym brutto, a netto 1650 zł, czyli odpowiednio to jest 107% więcej brutto i 119% więcej netto. I oczywiście, gdyby tutaj był polityk Platformy czy PSL-u, na pewno by zaczął krzyczeć, no czy oczywiście pani Hennig-Kloska, zacząłby krzyczeć, ale hola, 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 inflacja. Inflacja zjada świadczenia emerytalne, zjada również nasze płace. Zgadza się, jest rzeczywiście inflacja i ta inflacja skumulowana z czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości to jest 30%. Natomiast, tak jak powiedziałem, wzrost świadczeń dla emerytów i rencistów to są kwoty rzędu, tak jak powiedziałem, netto 119%, czyli siła nabywcza emerytury zdecydowanie wzrosła za rządów Prawa i Sprawiedliwości. I co jeszcze raz podkreślę, stało się to w sytuacji, kiedy my nie wydłużaliśmy wieku przejścia na emeryturę, tylko skróciliśmy, tak? Czyli obniżyliśmy wiek przejścia na emeryturę. Przywróciliśmy ten, który obowiązywał przed 2012 rokiem. Czyli krótko mówiąc, ta cała narracja Platformy i PSL-u o tym, że jeśli nie podwyższymy wieku emerytalnego, to się ten system załamie, była oparta na kłamstwie, była oparta właśnie na takiej chęci szukania oszczędności w kieszeniach najbiedniejszych przy jednoczesnym przymykaniu oka na okradanie budżetu państwa przez mafie VAT-owskie. No i to jest prawdziwy obraz działań naszych przeciwników politycznych, naszych oponentów, opozycji totalnej i warto to w roku wyborczym przypominać, bo pewnie część społeczeństwa już się przyzwyczaiła, że ten wiek emerytalny to jest właśnie 60 i 65 lat. No i pewnie Polacy sądzą, że tak będzie zawsze. No ale są wybory i do władzy chcą dojść te siły, które wiek emerytalny wydłużały, a waloryzacje w czasach rządów Platformy i PSL-u to było kilka złotych więcej, jeśli chodzi o emerytury i renty każdego roku. Czyli to były waloryzacje symboliczne, tak można powiedzieć, czy wręcz ich w ogóle nie było. Więc Kiedy będziecie mieszkańcy naszego powiatu w czasie wyborów decydowali, kto ma rządzić w Polsce, to zwróćcie uwagę na to, że jest formacja wiarygodna, która dotrzymuje zobowiązań, która działa prospołecznie i są ci, którzy postępowali zgoła inaczej. A najbardziej uderzano, i to jest ostatnia myśl, którą chciałem przekazać, najbardziej uderzano w kobiety. Bo to kobiety najbardziej traciły na tej fatalnej zmianie wprowadzonej przez Platformę i PSL. Im wydłużono wiek emerytalny aż o 7 lat, mężczyznom o 2 lata. No i stąd też tych kobiet, które właśnie dzisiaj byłyby zmuszone pracować dłużej, jest w skali powiatu blisko 8400, jak powiedziałem, mężczyzn 2600. I Prawo i Sprawiedliwość sprawiło, że oczywiście możemy pracować dłużej po ukończeniu wieku emerytalnego, kobiety po 60, mężczyźni po 65 roku życia, jeśli czują się na siłach, to mogą pracować dłużej, ale nie muszą. Jest też przecież ulga w PIT dla pracujących emerytów, PIT 0 właśnie dla pracujących emerytów, więc to są te działania, które Prawo i Sprawiedliwość podejmuje, aby tym, którzy swoje lata aktywności zawodowej już mają za sobą, aby mogli korzystać właśnie z tego, co wypracowali i żeby mogli godnie żyć. I to jest, myślę, że najważniejszy przekaz, który myślę, że każdy wyborca powinien uwzględnić, podejmując decyzję, na kogo oddać swój głos w wyborach w 2023 roku. Czy są jakieś pytania?
3,5 biliona złotych, tyle wynosi zadłużenie ZUS-u wobec Polaków. Ono gigantycznie wzrosło w ostatnich latach. Jak zamierzacie to spłacić?
Zadłużenie ZUS-u.
ZUS-u, bo tyle wynosi dług ZUS-u. 3,5 biliona złotych. To jest na dzień dzisiejszy.
Panie redaktorze, nie wiem, skąd pan wziął taką kwotę. Naprawdę trudno mi powiedzieć. Natomiast ZUS nie jest zadłużony wobec Polaków, bo ZUS na bieżąco to jest jakiś zupełnie nieprawdziwy przekaz. To jest fake news. ZUS na bieżąco wypłaca wszystkie świadczenia. Także ZUS nie jest w żaden sposób wobec Polaków zadłużony. ZUS jest dotowany, bo jest Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, czyli nie tylko to, co Polacy wypracują i odprowadzają, bo odprowadzają oczywiście wszyscy pracujący składki emerytalno-rentowe, ale te składki oczywiście nie wystarczają i nigdy nie wystarczały. Tak?
Na pokrycie bieżących płatności, czyli to nie jest system, który się sam finansuje, system stricte kapitałowy, tak, że wypracowujesz sobie emeryturę i potem z tego, co wypracowałeś, to tyle otrzymujesz. No tak nie jest. Budżet państwa dopłaca do systemu ZUS-owskiego i krusowskiego, do krusowskiego nawet więcej niż do systemu ZUS-owskiego, ale to jest taka sytuacja, która ma miejsce zawsze. Tak? No, nigdy nie było inaczej. Nigdy ten system się sam nie finansował, nie bilansował, więc nie ma mowy o żadnym zadłużeniu ZUS-u wobec Polaków, bo mówię, wszystkie świadczenia są płacone na bieżąco, na czas, nawet więcej niż to by wynikało z przepisów, które obowiązywały wcześniej. Tak jak powiedziałem, wprowadzamy trzynastkę i czternastkę, więc takie świadczenia, które myślę, że każdy emeryt odczuwa w własnym portfelu i nie słyszałem o żadnym, który by nie przyjmował tych świadczeń.
Pozytywnie opiniował też w 2010 roku zmianę wieku emerytalnego na wyższy Mateusz Morawiecki. Czy wtedy popełnił błąd?
No to jest <laughs> kolejny fake news. Mateusz Morawiecki wypowiadał się na ten temat. Nie opiniował pozytywnie tej zmiany, którą wprowadził Donald Tusk i Władysław Kosiniak-Kamysz. Wręcz przeciwnie, niedawna wypowiedź sprzed kilku dni pana premiera, która wprost wskazywała na to, że gdyby jego posłuchał Tusk wtedy, to być może dalej by rządził. No Polacy wystawili Platformie i PSL-owi czerwoną kartkę w wyborach w 2015 roku i w 2019 roku i mam nadzieję, że tak będzie również w 2023 roku. Właśnie między innymi dlatego, że oszukali Polaków, że wbrew zapowiedziom wydłużyli wiek emerytalny. Ale Mateusz Morawiecki takiej rekomendacji premierowi Tuskowi nie dawał.
Najwyższe w historii podwyżki ZUS-u dla przedsiębiorców, szczególnie dla małych działalności. Dlaczego? I jak zamierzacie pomóc przedsiębiorcom? Bo na razie mowa tylko o emerytach, na których, jak przed chwilą sam pan powiedział, głównie wpłacają jednak podatnicy, czyli głównie przedsiębiorcy.
Ja powiem tak, bo nie żeby tutaj jakoś uderzać w przedsiębiorców, ale te takie skargi, biadolenie na temat bardzo wysokich składek na ubezpieczenia społeczne, które przedsiębiorcy ponoszą w Polsce, no to jest takie, powiedziałbym, rytualne narzekanie. W Polsce te obciążenia są najniższymi albo jednymi z najniższych w Unii Europejskiej. Ja proponuję, żeby ci przedsiębiorcy, którzy tak narzekają na te polskie świadczenia, znaczy na te polskie zobowiązania, żeby przenieśli działalność do Niemiec czy do Francji i wtedy zobaczą, jak wysokie mogą być obciążenia właśnie na system emerytalny. Więc w Polsce wcale nie jest dużo. Oczywiście ja rozumiem, że dla przedsiębiorców, szczególnie tych mniejszych, no jest to pewien ciężar, ale ten ciężar jest konieczny do poniesienia, no bo inaczej to rykoszetem uderzenie otrzymają sami przedsiębiorcy, bo oni są beneficjentami tego, że emeryci i renciści mają wysokie świadczenia, bo dzięki temu jest popyt na te produkty, które przedsiębiorcy wytwarzają. Czyli krótko mówiąc, ich zyski rosną w momencie, kiedy jest popyt na ich produkcję, prawda? W związku z tym to narzekanie, że płacą wysokie składki do ZUS-u, no to ja to jakoś rozumiem, tak? Ale jednak trzeba uwzględnić drugą stronę medalu, czyli to, że dzięki temu ten system dobrze funkcjonuje i że możliwości emerytów są, możliwości zakupowe są tak duże, że jest duży popyt i dzięki temu też gospodarka się rozwija. Nasza gospodarka się rozwija w najszybszym tempie spośród wszystkich krajów Unii Europejskiej. Mamy najniższe bezrobocie. To jest też jakby odpowiedź na pytanie, które być może by się pojawiło w ustach pana redaktora, czy w ogóle mieszkańców, Polaków. Dlaczego ten system ubezpieczeń społecznych ZUS-u i KRUS-u nie upadł mimo tak wysokich świadczeń i mimo wydłużenia wieku przejścia na emeryturę? No między innymi dlatego, że jest bardzo niskie bezrobocie. Bezrobocie za czasów Platformy w ostatnich miesiącach rządów Platformy to było kilkanaście procent, 13%. Niektórzy tam obliczali, że 14%. Natomiast obecnie to jest według GUS-u 5,1%, a według liczenia systemem unijnym Eurostatu to jest 3%, czyli prawie że nie mamy bezrobocia. No więc to też powoduje, że ten system nie jest zagrożony, że on się bilansuje i że świadczenia emerytalne i rentowe będą wypłacane mimo nadzwyczajnej sytuacji przecież międzynarodowej, no mimo trwającej wojny, którą nam Putin wypowiedział. Nie jest to wojna gorąca, ale jest to wojna hybrydowa, wojna na wywołana w celu wzrostu cen nośników energii i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko sprawia, że rząd, podejmując te działania i podwyższając świadczenia emerytalne, tak w ten sposób stymuluje gospodarkę. To jest znane od czasów Keynesa, czyli doktryny interwencjonizmu państwowego, która została pierwszy raz wprowadzona przez prezydenta Stanów Zjednoczonych Franklina Delano Roosevelta, New Deal słynny i wyjście z kryzysu Stanów Zjednoczonych i potem powielanie przez inne kraje, również kraje europejskie. I wszędzie w świecie, również obecnie, wyjście z kryzysu pokowidowego jest właśnie realizowane poprzez wielkie transfery finansowe, wsparcie gospodarki, wsparcie przedsiębiorstw i przedsiębiorców. Można sobie wyszukać, ile przedsiębiorcy otrzymali z budżetu państwa środków na ratowanie miejsc pracy. No, tak jak narzekają na to, że tam wzrastają świadczenia i że muszą płacić ZUS-owi, temu wrednemu ZUS-owi, to powinni też jednak przypomnieć sobie, że jak była sytuacja trudna, to od państwa otrzymywali wielomilionowe często dotacje i te wszystkie dotacje można sobie w internecie sprawdzić, ile poszczególni przedsiębiorcy środków otrzymali. Także tutaj też należy i na to zwrócić uwagę.